Zapraszam na ranking składanych smartfonów, w którym umieszczę dwadzieścia składanych smartfonów, jakie miały premierę w ciągu ostatnich trzech lat. I żeby za bardzo nie namieszać, najpierw wymienię pięć smartfonów typu flip, a później zajmiemy się całą resztą. Niektóre urządzenia otrzymają również specjalne wyróżnienie, a podium Was na pewno zaskoczy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Motorola wydała swojego pierwszego składanego smartfona, wskrzeszając tym samym serię RAZR. Urządzenie cechowało się ikonicznym designem z odstającą bródką i sześcio-dwucalowym wyświetlaczem z charakterystycznym wycięciem. Początkowo RAZR kosztował tysiąc pięćset dolarów, to sporo biorąc pod uwagę fakt, że urządzenie miało średnio półkową specyfikację i było wykonane z plastiku. Nie pomogły również problemy z dostępnością oraz problemy z zawiasem. Największą zaletą RAZR był duży dwu- i siedmiocalowy wyświetlacz zewnętrzny, dzięki któremu można było obsłużyć niektóre funkcje smartfona, nie otwierając go. I nadal trzy lata później jest to największy zewnętrzny wyświetlacz w tego typu smartfonie, za co RAZR dostaje u mnie wyróżnienie. W dwa tysiące dwudziestym roku Motorola wydała nową odsłonę RAZR z dopiskiem pięć G i nowy smartfon wnosił sporo usprawnień. Znacznie poprawiono zawias, dodano szklane plecki, wyświetlacze pozostały bez zmian, ale odświeżono specyfikację. Za wydajność odpowiadał Snapdragon siedemset sześćdziesiąt pięć G wraz z ośmioma gigabajtami ramu. Aparat miał rozdzielczość czterdzieści osiem megapikseli, a bateria urosła o trzysta miliamperogodzin. Smartfon został wyceniony na tysiąc czterysta dolarów. U nas kosztował sześć tysięcy pięćset złotych, czyli nadal trochę za dużo za nutę nostalgii. Niewiele więcej, bo sześć tysięcy sześćset złotych trzeba było u nas zapłacić za pierwszego Galaxy Z Flipa, który miał znacznie lepszą specyfikację od tej z RAZR. Smartfon miał sześcio- i siedmiocalowy wyświetlacz, małe ramki, Snapdragona osiemset pięćdziesiąt pięć plus, dwa obiektywy oraz baterię o pojemności trzy tysiące trzysta miliamperogodzin. Na uwagę zasługiwał również bardzo dobry zawias. Największą wadą urządzenia były moim zdaniem wydłużone proporcje wyświetlacza, który był za wysoki. Kolejna wada to malutki zewnętrzny wyświetlacz o przekątnej jeden przecinek jeden. Mógł on jedynie służyć do pokazywania powiadomień. Pod tym względem Motorola wypadała znacznie lepiej. No i Flip miał również bardziej zauważalne zagięcie od tego z Motorola. Wydany pod koniec zeszłego roku Huawei P pięćdziesiąt Pocket cechuje się świetnym designem. Wykonane ze szkła plecki mają bardzo ładną fakturę i genialnym pomysłem było umieszczenie okrągłego zewnętrznego wyświetlacza koło obiektywu. Dlatego P pięćdziesiąt Pocket otrzymuje ode mnie wyróżnienie za design. Smartfon ma sześcio- i dziewięciocalowy wyświetlacz o proporcjach dwudziestu jeden do dziewięciu, czyli jest nieco szerszy od tego z Flipa. Pocket ma również mniej widoczne zagięcie i studwudziestohercowy wyświetlacz. Pierwszy Flip miał sześćdziesięciohercowy. Jest również większa bateria o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin oraz trzy obiektywy, niestety bez teleobiektywu. Pamiętajcie jednak, że smartfony Huawei'a nie mają usług Google, no i Huawei nie popisał się ceną urządzenia, która u nas wynosiła sześć tysięcy pięćset złotych. I zaraz zobaczycie, dlaczego to dużo. No i w końcu przechodzimy do najnowszego flipa od Samsunga. Z trzy Flip wprowadził nowy design przypominający ten ze starych Pixeli, certyfikat I P X osiem, a sześcio- i siedmiocalowy wyświetlacz otrzymał w końcu studwudziestohercowe odświeżanie. Moim zdaniem największym upgrade'em w tym smartfonie jest zwiększenie zewnętrznego wyświetlacza z jeden przecinek jeden cala do jeden przecinek dziewięć cala, dzięki czemu podobnie jak w Motorola RAZR można tutaj skorzystać z niektórych funkcji smartfona nie otwierając go, co myślę, że jest bardzo ważne przy tego typu smartfonie. Bez większych zmian pozostała bateria oraz optyka. Największym zaskoczeniem była jednak cena, która w porównaniu do poprzednika została zmniejszona prawie o dwa tysiące złotych. Za smartfona w dniu premiery trzeba było dać cztery tysiące osiemset złotych i biorąc to wszystko pod uwagę, smartfon otrzymuje miano najlepszego flipa. Jak już flipy mamy za sobą, to teraz zajmijmy się większymi składanymi smartfonami. I nasze zestawienie zaczynamy od Royal FlexPai, który już na starcie dostaje u mnie wyróżnienie za bycie pierwszym składanym smartfonem. Niestety bycie pierwszym urządzenie przypłaciło całą masą kompromisów. Zawias wyglądał jak akordeon i przy otwieraniu skrzypiał. Smartfon składał się tak, że wyświetlacz był do zewnątrz i przez sposób, w jaki się składał, miał nie jedno, a dwa zagięcia na wyświetlaczu, no i sporą dziurę pomiędzy panelami po złożeniu i na pewno nie trzymało się go wygodnie. Rozłożony FlexPai miał siedmiu i ośmiocalowy wyświetlacz o proporcjach cztery na trzy, czyli jak tradycyjny tablet. Cena pierwszego FlexPai'a wynosiła tysiąc trzysta dolarów. Tak wiem, Surface Duo nie jest prawdziwym składanym smartfonem, gdyż składa się z dwóch pięcio- i sześciocalowych oddzielnych wyświetlaczy. Jednak niektóre aplikacje można również otworzyć jednocześnie na dwóch wyświetlaczach i wówczas dostajemy osiem i jeden cali przestrzeni roboczej. Największą zaletą smartfona Microsoftu jest trzysta sześćdziesięciostopniowy zawias oraz smukłość urządzenia. Rozłożony ma cztery i osiem milimetrów grubości, a złożony dziesięć milimetrów. Jednak aby osiągnąć taki wynik, producent poszedł na wiele kompromisów. Jest mała bateria o pojemności trzech tysięcy pięciuset siedemdziesięciu siedmiu miliamperogodzin, kiepski głośnik i brak aparatu z tyłu. Smartfon ma jedynie średni aparat selfie, który można użyć jako główny. Na minus również duże ramki, problemy z wydajnością oraz cena tysiąc czterysta dolarów na premierę. Jednak mamy tutaj dwa oddzielne wyświetlacze i na każdym z nich można otworzyć jakąś aplikację niezależnie. Aplikację można również bez problemu przerzucać między wyświetlaczami lub wyświetlać ją na dwóch wyświetlaczach i smartfon otrzymuje ode mnie wyróżnienie za multitasking. Microsoft przyjął krytykę, jaka spłynęła na jego pierwszą generację Duo i druga generacja Surface Duo była sporym krokiem naprzód. Producent zwiększył wyświetlacz do ośmiu i trzech cali, zmniejszając tym samym ramki, dodał dziewięćdziesięciohercowe odświeżanie, zwiększył baterię do czterech tysięcy czterystu pięćdziesięciu miliamperogodzin i oprócz aparatu selfie dodał trzy obiektywy o różnych ogniskowych. Poprawiono również wydajność i oprogramowanie. Początkowo cena urządzenia wynosiła tysiąc czterysta dolarów, ale po jakimś czasie Microsoft się ugiął i zaczął oferować urządzenie za tysiąc dolarów. Surface Duo otrzymuje ode mnie wyróżnienie za duży upgrade względem poprzednika, chociaż i tak nie jestem przekonany do tego designu. I na kolejnym miejscu FlexPai dwa z dwa tysiące dwudziestego roku. Przyznam szczerze, że do tej pory nie miałem pojęcia, że smartfon wyszedł. Największym upgrade'em był znacznie poprawiony zawias, dzięki któremu smartfon zamykał się do końca, chociaż podobno nadal skrzypiał. Złożony FlexPai dwa miał pięć i pół calowy wyświetlacz, a rozłożony siedmiu i ośmiocalowy o proporcjach cztery na trzy. Urządzenie otrzymało cztery obiektywy, w tym jeden z trzykrotnym zoomem optycznym. Cena na premierę wynosiła tysiąc czterysta siedemdziesiąt dolarów. Debiut pierwszego Galaxy Folda nie należał do najlepszych. Po wielu problemach z wyświetlaczem Samsung zmuszony był wycofać go z rynku i wydać poprawioną wersję. Wyróżnienie za falstart w pełni zasłużone. Jednak nawet gdy Samsung wydał poprawioną wersję Folda, było widać, że producent pospieszył się z premierą. Malutki cztero- i sześciocalowy wyświetlacz zajmował tylko część zewnętrznego panelu, a wewnętrzny wyświetlacz miał ogromne wcięcie w prawym górnym rogu. Do tego smartfon łatwo się rysował. Na uwagę zasługiwała za to przyzwoita specyfikacja oraz optyka z trzema obiektywami. Bateria smartfona wynosiła cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt miliamperogodzin, natomiast cena niemal dwa tysiące dolarów. Przyznam szczerze, że nie miałem pojęcia, gdzie umieścić pierwsze składane smartfony od Huawei'a Mate X i Mate X S. Z jednej strony mają unikalny, ambitny design, a z drugiej strony technologia nie była i nadal chyba nie jest gotowa na to, aby smartfon był składany wyświetlaczem na zewnątrz. Jednak pomysł i wykonanie zasługuje wyróżnienie za ambitny design. Warto zauważyć, że wewnętrzny wyświetlacz nie miał kamerki selfie, ale gdy smartfon był złożony, można było sobie robić zdjęcia aparatem głównym. Zamknięty smartfon miał sześcio- i sześciocalowy wyświetlacz, a otwarty ośmiocalowy. Niestety wyświetlacz miał sześćdziesięciohercowe odświeżanie. Były również trzy obiektywy i bateria o pojemności cztery tysiące pięćset miliamperogodzin wspierająca pięćdziesięciopięciowatowe ładowanie. Cena początkowo wynosiła siedemnaście tysięcy juanów, czyli około dziewięć tysięcy pięćset złotych. Tworząc swój składany smartfon, Xiaomi czerpało inspirację od Samsunga. Oba wyświetlacze mają podobne proporcje do tych z Galaxy Folda, chociaż zewnętrzny sześć i pół calowy wyświetlacz jest jeszcze dłuższy od tego z Samsunga. Mi Fold jest jednak większym urządzeniem mającym ośmiocalowy wewnętrzny wyświetlacz. Niestety tylko zewnętrzny ma dziewięćdziesięciohercowe odświeżanie. Nie ma również bezprzewodowego ładowania i smartfon waży trzysta siedemnaście gramów w wersji ze szkłem i trzysta trzydzieści dwa gramy w wersji z ceramiczną obudową. Cena smartfona na premierę wynosiła dwa tysiące euro, czyli znacznie za dużo.
Na miejscu siódmym druga generacja Galaxy Fold, która była dużym upgrade'em w porównaniu do poprzednika. Znacznie ulepszono zawias i podobnie jak w Z Flip, wewnętrzny wyświetlacz dostał ultra cienkie szkło. No i przede wszystkim zewnętrzny wyświetlacz urósł z czterech i sześć cali do sześć przecinek dwadzieścia trzy cali. Niestety nadal miał sześćdziesięciohercowe odświeżanie. Za to wewnętrzny wyświetlacz urósł o zero przecinek trzy cala i otrzymał studwudziestohercowe odświeżanie. No i ogromne wcięcie w prawym górnym rogu zastąpiono okrągłym wycięciem na kamerkę do selfie. Niewiele zmieniła się również optyka, nadal były trzy obiektywy, a teleobiektyw miał dwukrotne przybliżenie. Polska cena smartfona wynosiła osiem tysięcy osiemset złotych. Honor Magic pięć miał premierę w tym roku, więc ma na pokładzie Snapdragona osiem pierwszej generacji. Przedni wyświetlacz urządzenia o przekątnej sześć i pięć cali ma studwudziestohercowe odświeżanie, natomiast wewnętrzny siedmiu i ośmiocalowy tylko dziewięćdziesięciohercowe. Smartfon ma również trzy obiektywy, każdy o rozdzielczości pięćdziesięciu megapikseli. Niestety zabrakło tutaj teleobiektywu. Baterię o pojemności cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt miliamperogodzin naładujemy sześćdziesięciosześciowatową ładowarką. Urządzenie waży dwieście osiemdziesiąt osiem gramów i zostało wycenione na około dziesięć tysięcy juanów, co na nasze daje około siedem tysięcy złotych. W Mate X dwa Huawei zrezygnował z ambitnego designu poprzednika na rzecz bardziej popularnego i wydaje mi się, że również rozsądnego. Zewnętrzny wyświetlacz ma sześć i pół cala oraz odświeżanie dziewięćdziesiąt herców. Natomiast po rozłożeniu otrzymujemy osiem cali również o dziewięćdziesięciohercowym odświeżaniu. Na uwagę zasługuje optyka z czterema obiektywami, w tym jednym z dziesięciokrotnym zoomem optycznym. Bateria ma pojemność cztery tysiące pięćset miliamperogodzin i naładujemy ją pięćdziesięciowatową ładowarką. Podobnie jak w poprzednikach nie ma kamerki do selfie po otwarciu urządzenia i jako że jest to Huawei, nie ma tutaj wsparcia serwisów Google. Cena smartfona w przeliczeniu na naszą walutę wynosi dziesięć tysięcy złotych. Tworząc ten materiał odkryłem, że w kwietniu miał premierę Mate X S dwa, cechujący się tym samym designem co X oraz X S, a już myślałem, że Huawei porzucił ten design. Smartfon ma również mniejsze ramki, waży dwieście pięćdziesiąt pięć gram, po rozłożeniu mierzy pięć i cztery milimetry grubości, a po złożeniu jedenaście przecinek jeden milimetrów grubości i za te wymiary otrzymuje ode mnie wyróżnienie. Jest siedmiu i ośmiocalowy wyświetlacz o odświeżaniu stu dwudziestu herców, który po zamknięciu zamienia się w sześcio i pół calowy. Tym razem po otwarciu smartfona znajdziemy aparat selfie, są również trzy obiektywy, w tym jeden z trzykrotnym zoomem optycznym. Smartfon ma kosztować około dwa tysiące dolarów. Mimo że Fold trzy znalazł się dopiero na trzecim miejscu, to najbardziej dopracowany składany smartfon, zarówno pod względem wykonania i funkcji, jak i oprogramowania. I dlatego smartfon otrzymuje ode mnie wyróżnienie, gdyż jest to najlepszy wybór dla większości i obiektywnie najlepszy składany smartfon. Tym razem dwa wyświetlacze, zarówno ten zewnętrzny, jak i wewnętrzny, mają studwudziestohercowe odświeżanie. Jest to jedyny taki składany smartfon z certyfikatem I P X osiem. Smartfon otrzymał również wsparcie S Pen, jednak bez możliwości schowania go do obudowy. Do mniej udanych zmian można zaliczyć kamerkę pod wyświetlaczem, która jest słabej jakości, do tego i tak jest widoczna, więc jaki był sens jej umieszczania, nie mam pojęcia. Na minus również optyka, która odstaje od flagowych urządzeń i mamy tylko dwudziestopięciowatowe ładowanie. Ale dlaczego Samsung dopiero na trzecim miejscu? Dla mnie zewnętrzny wyświetlacz jest zbyt wydłużony, nie podobają mi się również proporcje wewnętrznego wyświetlacza, no i to, że ma zauważalne zagięcie. Inni producenci radzą sobie z tym znacznie lepiej. Fold trzy został u nas wyceniony na osiem tysięcy trzysta złotych. Vivo Fold X jest jednym z nowszych smartfonów w tym rankingu i moim zdaniem pokonuje Samsunga pod względem specyfikacji, jak również pod względem użyteczności. Przede wszystkim zewnętrzny wyświetlacz ma bardziej tradycyjne proporcje od Folda dwadzieścia jeden do dziewięciu, a wewnętrzny wyświetlacz ma osiem cali oraz mniej widoczne zagięcie niż u Samsunga. Smartfon ma również dwa skanery biometryczne, jeden w zewnętrznym, a drugi w wewnętrznym wyświetlaczu. No i wspominałem również o lepszej specyfikacji. Mamy tutaj Snapdragona osiem pierwszej generacji oraz cztery obiektywy, w tym jeden z dwukrotnym, a drugi z pięciokrotnym zoomem optycznym. Smartfon ma również większą baterię o dwieście miliamperogodzin od Folda oraz sześćdziesięciosiedmiowatowe ładowanie przewodowe i pięćdziesięciowatowe bezprzewodowe. I Vivo X Fold otrzymuje ode mnie wyróżnienie za najlepszą specyfikację w składanym smartfonie. Smartfon kosztuje osiem tysięcy dziewięćset juanów, czyli około sześć tysięcy czterdzieści złotych. A jeżeli chcecie zobaczyć więcej takich dopracowanych, efektownych rankingów w każdą niedzielę, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby nie pominąć żadnego materiału. I nadszedł czas na miejsce pierwsze. Moim ulubionym składanym smartfonem jest OPPO Find N. I nie pod względem specyfikacji, żeby była jasność, Fold trzy jest obiektywnie bardziej dopracowanym urządzeniem. Tutaj mimo że producent deklaruje odporność na zachlapania, smartfon nie ma certyfikatu I P, zewnętrzny wyświetlacz ma również tylko sześćdziesięciohercowe odświeżanie, jednak moim zdaniem Oppo lepiej zbudowało fundamenty tego urządzenia. Zewnętrzny wyświetlacz jest kompaktowy, mierzy pięć i pół cala i ma tradycyjne proporcje osiemnaście do dziewięciu, więc bez problemu obsłużymy go jedną ręką. Do tego wewnętrzny siedmio i jednocalowy wyświetlacz ma bardziej kwadratowe proporcje i tak jest tutaj studwudziestohercowe odświeżanie. I najważniejsze, dzięki odpowiedniej konstrukcji smartfon prawie nie ma zagięcia i w porównaniu do Folda trzy to duża poprawa. Naprawdę wygląda to znacznie lepiej. OPPO Find N otrzymuje ode mnie wyróżnienie za najlepszego składanego smartfona. Teraz czas na Was. Piszcie w komentarzach, jakie są Wasze ulubione składane smartfony i czy o jakimś nie zapomniałem. Na pewno zapomniałem, więc piszcie o tym w komentarzach. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.